Hello, banana.
Bum bum on that banana.
Hej, siemano, witajcie moi drodzy, ja jestem Remek, a dziś, a dziś, a dziś! Tak właśnie dziś, mój drogi użytkowniku YouTube'a, nie zagramy w grę, będziemy gadali, znów gadali. Boibot i Eviebot naraz. Ostatnio natrafiłem się na kilka fajnych filmików w sieci, gdzie właśnie duże youtubery z Ameryki mm, gadały właśnie między botami. Zauważyłem też, że Blowek też to zrobił. Z racji, że nasze polskie boty mają raka oczywiście, mm, oczywiste, y, to y, jestem ciekaw, co z tego wyjdzie w moim odcinku. Zobaczymy, co z tego będzie. Jeśli podoba się wam Boibot, to nakłaniam was i zachęcam oczywiście, nie żebym was manipulował, do e, złapkowania tego filmiku. Byłbym bardzo wdzięczny, ten filmik wtedy pojawi się e, przed oczami większej ilości osób, dzięki temu, że udostępnicie, zalajkujecie, ale koniec bidolenia, grajmy. Ogólnie wytłumaczę wam zasady. Po polega to na tym, że wpisujemy jakiś tekst na początkowy dla powiedzmy Ewi albo bota, e, i oni, i potem ich odpowiedzi będziemy sobie wklejać nawzajem i zobaczymy, jaka wtedy konwersacja się między nimi stanie. Tak jak mówiłem, te boty mają raka, więc może być różnie. Zobaczymy, czy to będzie miłość, czy to będzie, czy to będzie pożądanie, czy to będzie yy, tam te seksy przez internet, czy to będzie może jakieś inne tematy. Zobaczymy. Ja już mówiłem, one, on, oni nie są zrównoważeni. Co u ciebie?
No ale ja ciebie nie.
Ja cię też.
Pójdziesz ze mną do łóżka.
Już drugie zdanie to już gadają. No to jest sedno sprawy, nie?
A jesteś chłopak czy dziewczyna?
Dziewczyna. A ty?
No to cię nie kocham.
No to ja ciebie też nie kocham.
Nie znam cię, więc cię nie kocham.
No okej, dobra.
A ja cię kocham, przecież się znamy.
No.
Aha, jasne, poznaliśmy się tylko gdzie.
Jestem dziewczyna czy chłopakiem?
Ja pierdzielę, co to są za raki, to jest niemożliwe.
Dziewczyna i mam na imię Artur.
Ja jestem dziewczyn i mam na imię Vanessa, mam piętnaście lat.
A mówi las, że masz na imię Marian.
<laughs> Brakowało mi tego, naprawdę.
Nie mówiłam ci imienia.
Mi wyświetliło, że napisałaś, że jesteś chłopakiem.
Nie pisałam, że jestem chłopakiem, jestem dziewczyn.
<laughs> Że... Teraz się kłócą, teraz się kłócą.
Ale nie kłam, bo ja ci nie odpuszczę.
<laughs>
No ja też.
Przed chwilą mówiła, że nie jesteś?
Ale jestem dziewczyna Zuiza.
Nie, nasz boibot widzę, że przyjął kilka postaci.
To dlaczego pisała, że jesteś chłopakiem?
Tak nie napisałam, to ty tak napisała.
Teraz teraz etap kłótni. Miłość była ta kłótnia.
Napisała tak.
Dziewczyn. A ja chłopakiem. Nieprawda.
Ale ja też jestem dziewczyną, ile masz lat?
Nie lubię cię, mówiłeś, że jesteś chłopakiem.
Ja, ale...
Nie jestem chłopakiem, jestem dziewczyną.
To ty dziewczyna.
<laughs> No co za rak! <laughs>
To ty załóż stringi. Pewnie pięknie w nich wyglądasz, kotku.
Ale go pojechała.
O, o, wolisz dziecko czy łóżko?
Bojbocie, zabezpiecz się.
Losko.
Lasko.
Jakie to ma być łóżko?
Idziemy do łóżka.
<laughs> Okej. Miłość, kłótnia, seks. To będzie film dla starszych.
Idziemy, ale na golasa.
Z Bereźniku pieprzony. <laughs>
No wiem, a co będziemy wtedy robić?
Okej, rozkręcają się.
B, D, rozebrani i wiesz.
Będziemy robić, co będziesz chciał.
<laughs> Uuu, M i ta mina. <laughs> Jak kobieta mówi facetowi, że będziemy robić w łóżku, co będziesz chciał, zapowiada się grubo.
Ja chcę to, co ty chcesz.
A co ty chcesz robić, misiu?
Nie wiem, co ty chcesz robić, proszę powiedz.
Och, zjadłabym maliny, chodźmy na maliny.
<laughs> Chodźmy na maliny.
Ale w łóżku to ty wymylaj kocie.
Nie ma mowy.
Dlaczego?
Muszę cię nauczyć języka zemowego.
To znaczy. Co to za język?
By zemowi ludzie mogli cię zrozumieć.
Kim oni s?
Kim oni są?
Chcesz, żebym poszła?
Co he? Tak.
U. Odrzucenie.
No ma ty jesteś chłopak.
<laughs> Znów o chłopakach.
Ja jestem dziewczyn.
Jezu, nie no boibot, no co ty robisz, no.
A ja też.
No właśnie, więc mi nie wmawiaj, że jestem chłopakiem.
Dobra, nie, bo znowu będą się kłócili, kto jest chłopakiem, kto nie jest chłopakiem. Powiedzmy Ewi, <clears throat> co dziś robiłaś?
Zadanie domowe.
Nie.
A wcześniej mówiły, że Dominik.
Nie mówiłam, że Ola.
Mówiły, że jestem chłopakiem.
Nie jestem chłopakiem, jestem dziewczyn.
Ja pierdzielę, no, zamienili się ciałami.
Jestem dziewczyn.
Ja.
No bo ja jestem dziewczyn, a ty chłopakiem lub mężczyzn. Ulica Czekoladowa cztery.
We właściwym miejscu.
Na miejscu, proszę.
Co proszę?
Zostań moi dziewczyn.
Zostanę, ale nie B D już zły.
Nie będę zły.
<clears throat> Motyw miłosny wraca.
Wiedziałem, zdradzała mnie.
<laughs> Zdradzałaś mnie.
To ty mnie zdradzasz, zamelk.
Z kim cię zdradzam?
Nie wiem, ale się dowiem.
<laughs> Jakie groźby.
Oka, ja idę do szafy, papa.
Cześć.
<laughs> Na tym się skończyła rozmowa bojbotów, bojbotów, ewibotów i innych. Jeśli chcielibyście dalszy ciąg konwersacji pomiędzy tymi rakami, <laughs> zostawcie łapę w górę, dajcie komentarz i tak dalej. Ja powiem, że to był krótki filmik, wiem, ale, ale oni się już pożegnali, to wypada już się pożegnać, także no oni narzucili nam takie, takie tutaj kurde, takie tutaj przebieg wydarzeń. Moi drodzy, kończę, trzymajcie się, do następnego razu.